Adixu, czy jesteś gotowy na największy chowany na świecie? Nie płacz, nie płacz, widzowie, Adixu płacze, bo nie zostawiliście łapki w górę, więc zostawcie łapkę w górę, to Adixu nie będzie płakał.
Jestem, ale... A co? A, bo ja to mi... I komentarze jeszcze.
Komentarz to jest, napiszcie Adixu nie płacz, to Adixu nie będzie płakał. Napisaliście?
Dokładnie.
No, to jesteś malutki. Znaczy to może być duży, byś mnie szukał, no może też być malutki, jak chcesz. No to dzisiaj szukasz mnie na całej mapie Brookhavena, a ja...
Chwila. Na całej mapie?
Tak, a ja będę ci dawał jakieś podpowiedzi, pytanka, coś tam, no dobra. Więc myślę, że to teraz tak. Myślisz może, gdzie mnie już szukać, czy nie?
Nie wiem, zając się będziesz pewnie w jakichś sekretach siedział.
No zobaczymy, dobra, widzowie. Ja mam przygotowane to, co chcę mieć przygotowane. Ty chodź ze mną. Twoim zadaniem jest wejść do tej wody i patrzeć się na pierwszej osobie w wodę, w dół.
Czekaj, co?
Tu w dół się patrz. Tu i żebyś nic nie widział.
No, patrzę.
O tak, no i tak sobie leż. Widzowie, idziemy najpierw do prostej kryjówki, żeby Adixu nie miał też tutaj za ciężko. Dobra, myślę, że...
No, do prostej.
Tak, prostej, prostej, prostej.
Wszystko ci powiem tak, że cały ten. <laughs> Cały film będę szukał pierwszej kampy.
Nie, czemu miałbyś szukać pierwszej kampy tyle czasu?
No, nie wiem, ale nie wiem, robię jakieś takie podpowiedzi typu, nie wiem, ciepło, zimno i tak dalej, czy tak?
No będę ci dał takie, wiesz, to takie lepsze pytanka.
Dobra.
No dobra, ty jesteś chętny zaraz na szukanie, czy już nie? <laughs>
Znaczy no, ja mogę już szukać. Niby.
Mówisz? No dobra, to dawaj, szukaj.
No. Dobra, no to uwaga, odwracam się.
Dobra. Ma podpowiedź, siedzę. <laughs>
Siedzisz, tak?
Tak jest, siedzę. Dobra.
O kurde, no to... <laughs>
No ciekawe, czy...
Siedzisz, tak?
No siedzę, siedzę. To jest taka jej pierwsza podpowiedź. To jest mega łatwa kryjówka jak coś, więc raczej mnie szybko znajdziesz. No i zobaczymy.
No tak szczerze to ja nie wiem.
Jak to nie wiesz, no...
Ja widziałem, w którą stronę szedłeś, ale...
O, ale miałeś nie patrzeć! Ej, to było oszustwo.
Ale nie, ja patrzyłem na dół, tylko widziałem, jak szedłeś.
No nie, oszustwo, a...
Ja patrzyłem na dół, tylko przedtem poszedłeś.
Oszustwo. Tak, tak. Mhm.
Ale chyba jednak, nie wiem, a ty jesteś w sklepach, czy chyba w jedną stronę jednak poszedłeś?
No to co, chcesz kolejną podpowiedź?
No.
Siedzę na czarnym krześle. <laughs> Wiem, to mało podpowiedź jest.
Na czarnym krześle?
Ale powiem tyle, że daleko nie uciekłem.
Przecież czarnych krzeseł to jest milion.
To.
Jak na A, dobra.
<laughs> Co?
Dobra, no macie. Ja myślałem, że ty w sklepie siedzisz.
No dobra. Nie no, to co ty to. Dobra, to schowaj się jeszcze raz, to było łatwe, a teraz trudniejsze.
No.
Dobra, widzowie. Nie patrz się tylko.
Ale... No nie patrzę, no.
Dobra. Obmylimy go, żeby jakby patrzył. To pojedziemy gdzieś.
Ta?
Nie patrz, nie patrz.
Gdybym poszedł, to ci od razu znalazł, a nie po pół godziny.
Nie, no wiesz no. Zobaczymy, no szybko zgadłeś, to podpowiedź, że na czarnym krześle była za łatwa, co? <laughs>
Znaczy, ja myślałem, że w tym salonie z grami siedzisz, bo tam też są chyba czarne miejsca jakieś gdzieś.
No dobra. Poczekaj, jeszcze nie.
Dobra, ja sobie dalej tutaj pływam.
Poczekaj chwilę. Dobra, możesz już.
Dobra. Siema.
Siema, siema.
No i teraz tak. Gdzie ty możesz być? Mówisz, że gdzieś chcesz pojechać. <coughs> Czyli to nie jest jakoś blisko.
No, zobaczymy.
Gdzie ty mogłeś pojechać?
Okej, no ciekawe, gdzie ja mogłem pojechać?
A nie wiem, siedzisz na czymś? Nie wiem, gdzieś jakby, no.
<laughs> Jestem w miejscu, które jest bardzo tajemnicze. I ciekawe, o.
Bardzo tajemnicze miejsce? Ale to sekret nie jest, tak?
Po części, po części. Nie z tych nowych, nie z tych nowych.
Po części?
Jest to w miarę znane. Dobra.
Dobra.
No zobaczymy.
No, przykręcałem całą tą rezydencję, taką co jest, tą rezydenta i ciebie tutaj nie ma raczej z tego co widzę.
No nie, nie ma mnie tam. Teraz powiem ci, co koło mnie się znajduje.
Dobra, no to...
Koło mnie znajduje się na przykład włącznik światła,
No...
duży dywan, nawet dwa dywany duże,
Co?
tak, i kabel.
Czekaj, czekaj, kabel, dywan i włącznik światła?
Tak.
Nie, dwa dywany, tak? Dwa dywany. O kurde.
No.
Czy jest jakiś pokój, który ma dwa dywany?
Dobra, no nie wiem, nie wiem. No zaraz zobaczymy. <laughs>
Szpital może? Aż wejdę tam.
Chyba nie, wiesz?
Nie szpital? No jak? Czekaj, dobra, wchodzę do szpitala. <clears throat> Chcę wejdę na górę szpitala.
Dobra. Górę? Nie, to tamtego nie ma z tego co wiem, wiesz?
A, dobra, no właśnie widzę. Kurde, no to... Nie wiem, szkoła? No szkoła nie powinna być...
No dobra, znajduje tam też się C4.
Szkoła ma dywany. Co?
Tak, znajduje się tam też C4. Gdzie jesteś?
Jak?
Gdzie szukasz?
No, w szkole.
W szkole? No, w szkole chyba C4 nie ma. <laughs>
<laughs> Dobra, mi się wydaje, że z C4 jedyne co mi się kojarzy, to jest bank.
No. No zobaczymy.
<gasps> Nie, dobra, wiem.
No, chyba wiesz?
Chyba wiem.
No to zobaczymy, czy wiesz.
Chyba wiem. Poczekaj. Albo to jest bank. Czekaj. Zależy, że to jest bank.
Mówisz, że bank?
Ale jak nie, to jest takie pewne przejście z banku.
No to zaraz zobaczymy, czy masz rację, czy nie. Dobra.
Dobra, w banku cię nie ma.
No, a może w sejfie jestem?
Okej.
Nie sprawdziłeś sejfu.
Bez przesady. A skąd że go nie straciłem?
Nieważne, dobra. <laughs> No, czy... A w ogóle sprawdź sejf.
Dobra, łatwo.
<laughs> Ja cię cały czas obserwuję.
<laughs> Dobra. I jak powiedziałeś, że jest C4, to od razu w żadnym innym pokoju nie leży zrespiałem się z gra C4.
Mogłem zrespić jeszcze domek, w którym też jest C4. Ale jeszcze w jednym miejscu jest C4.
Jest?
Dobra. Też jeszcze jeden? Dobra, teraz dam ci mega łatwą kryjówkę, ale zarazem mega trudną, dobra?
No można w sumie, czekaj. Co?
Chodź.
Dobra, no to czekaj, to ja się idę do tej wody stronę.
Ustaw się jeszcze raz w fontannie.
No właśnie, ten, lecę tam.
No i głowę fontannę.
Dobra, chwila. No już.
Tak? Dobra. Okej. Dobra. Już szukaj.
Co?
No, szukaj.
Dobra, czekaj.
<laughs>
Ty gdzieś szedłeś ze mną tutaj? Chwila, chwila.
No ja stąd do fontanny szłem.
Czekaj, czekaj. A jakieś podpowiedzi takie ten?
Ale co podpowiedzi takie ten? Na przykład w wakacje się tam jeździ.
No.
Albo nie tylko, w zimę też tam w sumie się jeździ. I wakacje, ale wakacje się jeździ raczej w inne miejsca. Ale w zimę właśnie raczej na te. Znaczy, tylko bardziej one są zamknięte. <clears throat> Wakacje jeździ się na otwarte, a w zimę zamknięte, o tak. <laughs> Bo w zimę nie da rady jechać na otwarte. No ale no niektórzy ludzie to robią. Gdzie jesteś?
Co?
A, tam jesteś, okej.
Czekaj, czekaj, to nie.
To jest zimą, zawsze wchodzisz tam zamknięte, a latem to jest najczęściej otwarte. Nie tu.
Nie wiem, no jest wiele takich rzeczy.
No a to jest właśnie co robisz teraz.
No chodzi ci, że jakiś basen pewnie.
No a basen zimą jest raczej w zamkniętych budynkach, a latem jest można iść na otwarte, co nie?
No zamknięty. Ale ty, gdzie jest ten budynek z... A, dobra.
No, nie. Co? Gdzie ty idziesz?
Czy dom z basenem?
Podpowiem ci w basenie.
Nie, nie ma domu. No ale... Gdzie jest basen w budynku jeszcze niby?
Jak ja wyglądam, widzowie?
Chwila.
Ale to napiszcie to tak fajnie.
Basen w budynku?
Ale mi powykręcało.
No przecież domu nie zrobiłeś.
<laughs> Ale to fajnie wygląda. Nie, nie zrobiłem domu, ale jest ten basen na środku.
No to...
No przecież daleko ci nie uciekłem, co nie? <laughs> Ale fajnie wygląda.
No ale tu cię nie ma przecież.
Co? Jak nie mam je? No zobacz.
No tu cię...
Poczekaj, podpowiem ci.
Co?
Postawię ci drabinę, udowadniając ci, że jestem, dobra?
No.
Masz.
Co?
<laughs> To jestem tu. <laughs>
Co ja cię nie widzę?
No nie wiem, czemu mnie nie widzisz. Może to wiesz.
Tam pod mapę wlazłeś, czy co?
Nie.
No jak to nie? Przecież ja się tu nie widzę cię tutaj.
No jak nie? To jeszcze śpiwór ci położę, co?
Czekaj, czekaj.
Czekaj.
Czy ty jakoś pod mapę wlazłeś tam?
Śpiwór. Nie. Masz. Śpiwór.
No, no jesteś pod tym ewidentnie.
No nie!
No to gdzie ty niby jesteś?
Uuu. No.
No jesteś po... No tu jesteś pod tym.
Ale ty... Nie, no patrz, o. <laughs> Umiesz tak?
Co?
Umiesz tak? Patrz.
Nie jest jakieś niewidkę włączyłeś, czy co?
Nie, no co ty? A wejdź tutaj, gdzie drabinę teraz postawię, patrz tu. Pod drabiną wejdź.
Czekaj,
Pod drabiną wejdź.
No.
Zabiorę ci. Cześć.
Czekaj, czy ty jesteś gdzieś...
No wejdź. O, <laughs> cześć. <laughs>
Co?
O, patrz, stań tu. Pa na nas.
Tu jest jakieś przejście, czekaj.
<laughs> No, nie wiedziałeś o tym? <laughs> To mówię, że to ci łatwe. Jest.
Co jest?
Tak, więc widzowie.
Nie wiem, że takie coś jest nawet.
Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Na razie, trzymajcie do kolejnego odcinka.
Siema.